Liga letnia to doskonały sposób na spędzanie wolnego czasu. Koszykarze amatorzy bawią się na sportowo, rozgrywając kolejne mecze. A tych meczów już sporo rozegrali, nie zamierzają zwalniać tempa. Mowa tu nie tylko o zwycięzcach, ale o wszystkich uczestnikach rozgrywek D A L K, którzy zmagania traktują przede wszystkim jako właśnie dobrą zabawę. Z naszymi kamerami byliśmy tym razem na dwóch starciach. W grupie B Misie Patysie pewnie pokonały Centrum Naczep kropka com osiemdziesiąt trzy do sześćdziesięciu czterech. Mecz jednak rozpoczął się od zdecydowanej dominacji Centrum Naczep, które prowadziło siedem zero. Grało niezwykle skutecznie przez pierwszą połowę, pokazując dobry basket zarówno w obronie, jak i w ataku. Na finiszu inauguracyjnej kwarty było już dziewiętnaście do pięciu, później seria skutecznych akcji przeciwnika, ale odpowiedź była równie mocna i po pierwszej kwarcie Centrum prowadziło dwadzieścia dwa do trzynastu. W drugiej sporo się zmieniło, już w jej środkowej części był remis, później faworyt przyspieszył i po dwóch kwartach to Misie odskoczyły na dystans, jednak tylko siedmiu oczek. Kolejne dwie odsłony już niestety bez wielkiej historii, bo dominacja Misiów była znacząca. Po trzech czwartych meczu prowadzili już sześćdziesiąt pięć do czterdziestu czterech, a ostatecznie wygrali osiemdziesiąt trzy sześćdziesiąt cztery. dziewiętnaście punktów dla zwycięzców uzyskał Piotr Chudzyński. Wśród pokonanych wyróżnił się zdobywca dwudziestu sześciu oczek Piotr Kolisko. W grupie D faworyt także nie zawiódł. Drużyna Foras wygrała z Basketball Polish Basketball Clinic Dzierżoniów osiemdziesiąt trzy do czterdziestu dziewięciu. Nieco podobnie jak w pierwszym oglądanym dziś spotkaniu, początkowo prowadził późniejszy pokonany. W tym przypadku ekipa z Dzierżoniowa siedem dwa. Później kwarta mocno się wyrównała i po upływie jej czasu mieliśmy na tablicy wynik dwadzieścia cztery dwadzieścia trzy dla For Us. Pierwsze akcje drugiej odsłony na przemian i dla jednych, i dla drugich, po czym nastąpił przestój w zdobywaniu punktów. Szybciej z niego otrząsnął się faworyt, który po dwóch częściach miał już osiem punktów więcej. Trzecia i czwarta kwarta to już basket w jedną stronę. Foras pokazał przede wszystkim defensywę na bardzo wysokim poziomie. Po trzeciej kwarcie prowadził pięćdziesiąt pięć do trzydziestu ośmiu. Ostatnia odsłona jeszcze przez chwilę dała emocje, bo Dzierżoniów odrobił część strat, ale końcówka dla faworyta, który wygrał aż osiemdziesiąt trzy do czterdziestu dziewięciu. Liderem strzelców wśród zwycięzców Szymon Zieliński, zdobywca dwudziestu trzech punktów. W gronie pokonanych wyróżnił się zdobywca czternastu oczek Wojciech Fedorski.